Witam koledzy z forum, przede wszystkim kolega Jawol, J małpa Wol, który napisał, żeby mu niczego nie wmawiać, no to nie będę mu wmawiał, tylko mu pokażę, na czym polega kucha w przypadku, o którym rozmawialiśmy. To jest cylinder lewy po szlifie u Marka Mostowego. Tam na dole widzimy kanał, który nas interesuje. Do góry jest kreska obrazująca, w którym miejscu jest ten kanał. Ta kreseczka dalej. Tutaj o to jest kreseczka, jak się kanał kończy. Tu jest mniej więcej miejsce, w które przychodzi strzałką do przodu tłok. Tu są kanały z drugiej strony. Tu mamy tłok, również lewy. Tu mam pozaznaczane, w których miejscach przypadają zamki. Tu mamy zamek pierwszego pierścienia, zamek drugiego pierścienia, zamek trzeciego pierścienia. No i zaczynamy. Tu właściwie, o, w tym miejscu już pokazuję. Tu na pierścieniu mamy miejsce, w którym było uszkodzenie owego pierścienia drugiego. Zakładam tłok cylinder strzałką do przodu. Co widzimy? Zamek trzeciego przypada poza otworami, zamek drugiego poza oknami. Tu zamek pierwszego przypada w tym miejscu. Co się stanie w momencie, kiedy obrócę ten tłok o 180 stopni, co niniejszym czynię? Proszę zobaczyć. Zamek drugiego przypada idealnie w dziurę między pierwszym oknem a drugim oknem. Tu jest ta ścianka i ta ścianka ulega uszkodzeniu, ponieważ ten pierścień drugi zaczyna nam się otwierać częściowo. Jedynka zaczyna się otwierać na oknie wydechowym, a trójka, trzeci, no praktycznie rzecz biorąc, pracuje między dwoma oknami z lewej strony. Efekt? No, efekt jest taki, kolego Jawol, że ulega w tym miejscu, co tu widzimy, uszkodzeniu pierścień, dokładnie tak, jak jest na zdjęciu, które załączę poniżej. I wybacz, ale nie ma innej opcji uszkodzenia tej płaszczyzny tu, jak tylko przez odwrotne założenie tłoka. Jeżeli u Ciebie się cokolwiek zapadło, no to miałeś chyba pecha rzeczywiście, bo no, Na mój chłopski rozum tylko i wyłącznie takie istnieje wytłumaczenie tego, że pierścień na tym tłoku jest zniszczony w tym miejscu, w którym jest. W żadnym innym położeniu do takiego zniszczenia nie dojdzie. To wszystko. Wnioski musicie wyciągnąć, koledzy, sami. No i nauczka na przyszłość. Dobrze patrzeć, jak zakładacie tłok, bo przez moment nieuwagi można nieźle narozrabiać. To wszystko. Na razie.